Ciężarówka. Następnego ranka, gdy tylko Maren, Marcin i Marta wyszli z domu, Mats i Mona zaczęli szykować się do drogi. Poszeptali trochę z mamą, tak by najmłodsi tego nie słyszeli, i cichutko wymknęli się po schodach na dół. Chwycili się za ręce, szli i wpatrywali się we wszystkie ciężarówki, które przejeżdżały, a nie było ich mało. Ilekroć zobaczyli zaparkowaną ciężarówkę, podchodzili do niej i przyglądali się, ale natychmiast stwierdzali, że to nie ich samochód, bo maska ich ciężarówki przypominała twarz, a gdy spojrzało się na samochód od tyłu, wyraźnie widać było, że platforma jest nieco przekrzywiona. Powodem tego był na pewno zbyt wielki ciężar, jaki przeszło ciężarówce dźwigać w swoim życiu. Oj, niełatwa sprawa. Ale samochód trzeba było odnaleźć, bo w przeciwnym razie mama i ojciec chodziliby smutni, a poza tym ojciec nie zarabiałby pieniędzy. Choć tak, mógłby znaleźć inną pracę, ale nie byłby zadowolony, bo ojciec najbardziej lubił jeździć swoją ciężarówką. Nóżki Mony bardzo się zmęczyły. Czy nie moglibyśmy trochę odpocząć? Westchnęła i podeszła do dużego okna wystawowego. Pod oknem był szeroki murek, w sam raz, by na nim przysiąść. No dobrze, powiedział Mats, ale musisz być bardziej dzielna. Nie możemy zrezygnować tylko dlatego, że się trochę zmęczyłaś. Inaczej nie znajdziemy samochodu. Co prawda sam nie miał wielkiej nadziei, że znajdą ciężarówkę. Jeszcze wczoraj wieczorem, leżąc na materacu, był pewien, że znajdą, ale dzisiaj, gdy wyszedł na ulicę i zobaczył, ile ciężarówek pędzi, stracił nadzieję. To chyba bzdura szukać samochód, ale nie chciał tego powiedzieć Monie. Będzie udawał, że wierzy w odnalezienie ciężarówki. Tak będzie lepiej. O, spójrz, zawołała Mona. Jakie piękne wanny na wystawie. Ach, gdybyśmy sobie taką kupili. Musielibyśmy ją chyba powiesić pod sufitem, powiedział Mats. Przecież nie mamy na nią miejsca. Nie wygłupiaj się. Mamy się rozglądać za samochodem, a nie myśleć o wannach. Oczy mnie bolą od tego ciągłego wypatrywania, użalała się Mona. No to zamknij je, powiedział Mats. I wsłuchaj się tylko w odgłosy. Chyba znasz warkot naszego samochodu? Oczywiście, odrzekła Mona. Zacisnęła powieki i zaczęła nasłuchiwać.
Niesamowite uczucie. Zdawało jej się, że wszystkie samochody pędzą wprost na nią. Najpierw słyszała je z daleka, potem zbliżyły się coraz bardziej i bardziej, aż nagle warkot samochodu stawał się tak silny, że z wrażenia wstrzymała oddech. Potem warkot słabł, samochód oddalał się. W końcu przywykła do siedzenia z zamkniętymi oczami. Opadła ją nawet senność od monotonnego odgłosu silników. Lecz nagle porwała się. Mac, zawołała, posłuchaj warkotu, tamtego, zamknij oczy. Czy to nie podobny dźwięk? Tak, powiedział Mac, bardzo podobny. Ale gdy otworzył oczy, by spojrzeć na samochód, który tak samo warczał jak ich ciężarówka, rozczarował się, bo samochód był czerwony. Samochód podjechał i zatrzymał się przed nimi, dosłownie przed samym nosem. Z szoferki wyszedł mężczyzna i przez chwilę przyglądał się ciężarówce. Sprawiał wrażenie zadowolonego. Potem wszedł do sklepu z wannami. Mac podszedł do samochodu. Przyjrzał się platformie. Tak samo przekrzywiona jak nasza, powiedział. Nie do wiary, żeby dwa samochody były aż tak do siebie podobne? Och, Mac, zawołała Mona. Masz czerwoną farbę na koszuli. Co mama na to powie? Czyżby? Odrzekł Mac wesoło, jakby był bardzo z tego zadowolony. W takim razie jest świeżo pomalowany, dodał. Potem obszedł samochód, żeby przyjrzeć mu się z przodu. Tak, ma taką samą twarz. Jak myślisz, Mona, zajrzeć mu do szoferki? Będę uważała, powiedziała Mona. Pospiesz się. Po chwili Mac wyszedł z szoferki. To ten, Mona, powiedział. Chodnikiem przechadzał się właśnie policjant. A wy co tutaj robicie w tym samochodzie? Zapytał. Skradziono tacie ciężarówkę, powiedziała Mac. I teraz odnaleźliśmy ją. Ona jest dla nas bardzo ważna. Rozumie pan? Utrzymujemy 8 dzieci, ojca i mamę. A jak wygląda ciężarówka twojego taty? Zainteresował się policjant. Była zielona, powiedział Mac. Ale to przecież jest czerwony, mój drogi, odparł policjant i oparł się o platformę. Rozumiem, że bardzo chcielibyście pomóc ojcu, ale tym razem się pomyliliście.
Oj, niech się pan nie opiera o ten samochód, ostrzegła Mats policjanta. Będzie pan miał czerwoną farbę na ubraniu, tak jak ja, niech pan zobaczy. Tak, jest świeżo pomalowany, stwierdził policjant. A to dziwne. Wiem jeszcze coś, powiedział Mats. Co potwierdza, że to nasz samochód. Mężczyzna, który prowadził samochód, wyszedł akurat ze sklepu. Czy to pański samochód? Zwrócił się do niego policjant. Oczywiście, odparł mężczyzna. Niech go pan zapyta, co jest pod siedzeniem w ciężarówce, podsunął Mats. Mężczyzna jakby trochę się zmieszał, ale odrzekł. Nie pamiętam dokładnie, co tam trzymam. Chyba richę. Ale ja pamiętam bardzo dobrze, zawołał Mats i był bardzo dumny. No to mów, odrzekł policjant. Więc pod siedzeniem na tylnej ścianie skrzyni ojciec przykleił zdjęcie mamy, Moren, Marcina, Marty, moje, Mony, Mili, Mini i Morciszka, wyrecytował Mats. Aha, mruknął policjant. Skocz i przynieś je. Mats wszedł do szoferki i wyjął skrzynię ze zdjęciami. Kierowca przez moment wyglądał na bardzo speszonego, ale nagle się roześmiał. Przecież to moja żona i dzieci, oświadczył. Jak to? Nie jesteśmy twoimi dziećmi, zaprzeczyła Mona, a to przecież nasze zdjęcia. No tak, bąknął mężczyzna. Dzieciaki są po prostu niesforne i trudno zapanować nad sytuacją. Wobec tego wie pan pewnie, jak mi na imię, rzekł Mats. Mons? Zająknął się mężczyzna i na jego twarzy pojawił się wyraz wyczekiwania. Nie, zawołał Mats. Nazywam się Mats. Myślę, że już starczy tego, powiedział policjant. Tak chyba starczy, zgodził się mężczyzna. Był bardzo zmartwiony. Zawsze marzyłem o tym, by prowadzić ciężarówkę. Wywróżono mi to nawet kiedyś. Ten samochód wyglądał tak jakoś samotnie, gdy go zobaczyłem. Pomyślałem sobie, że wypożyczę go, choćby na tydzień. Tak, tak, pójdziesz ze mną na posterunek i opowiesz o wszystkim, oświadczył policjant. Do widzenia, dzieci. Przyślę wam policjanta, który odtransportuje samochód do domu. Kluczyk, widzę, jest. Do widzenia, powiedział też niedoszły kierowca. Spojrzał na paczkę, którą trzymał w rękach. Kupiłem to do samochodu.
Byłoby dobrze, gdybyście to wzięli. To taki wazonik, który miał stać przy oknie w szoferce. Mats wziął paczuszkę i ukłonił się pięknie. Mężczyzna poszedł z policjantem. Wyglądał na bardzo przygnębionego. I Monie i Matsowi zrobiło się go żal. Możesz nas kiedyś odwiedzić i pojechać z nami samochodem, zawołał za nim Mats. Mieszkamy tam, gdzie znalazłeś samochód. Mężczyzna pokiwał głową i poszedł dalej. Mats i Mona, ogromnie uradowani, wdrapali się na platformę ciężarówki. Po chwili przyszedł policjant, który miał ich zawieźć do domu. Zapuścił silnik i pomknęli z warkotem. Kiedy ujechali kawałek drogi, zobaczyli Moren, Marcina i Martę, którzy rozglądali się za zieloną ciężarówką. Mats zastukał w szybę. Proszę, aby się zatrzymać. Hej, zawołał do rodzeństwa. Chodźcie, jest miejsce dla was. Wsiedli, lecz miny mieli obojętne. Właściwie nie mamy czasu na przejażdżkę, stwierdziła Moren, ale bardzo bolą nas nogi. A gdzie się wam tak spieszy? Zapytał Mats. Szukamy samochodu taty, powiedział Marcin uroczystym głosem. No to przyjrzyjcie się dobrze, rzekł Mats. Właśnie siedzimy w nim. W domu zapanowała wielka radość, gdy wrócili z samochodem. Ale najbardziej cieszył się chyba samochód. Przyzwyczaił się do rodziny i nie mógł sobie wyobrazić innego właściciela. A to, że był czerwony, sprawiało mu, jak się zdaje, dodatkową radość.